Zeus po raz pierwszy. Tego chcieliście. Tego wszyscy chcemy.
Tak.
Chcemy?
Chcemy.
Ta płyta, z której pochodzi ten utwór, wyszła dziesięć lat temu, dwa tysiące dwunasty rok.
Co, jesteś ciekawy?
Jestem bardzo ciekawy. Płyta Zeus. Nie żyje. Hipotermia. Jedziemy.
Nie mam pojęcia, co się stało ze mną. Coś zamieniło światło w ciemność, negatyw. Ostatni rok, dwa, miałem ciężko. Znowu czuję się jak przegrany śmieć, bo wszystko się wali prócz tej ściany przede mną. Mówiłem sobie wiele razy, zmień coś i zmieniałem, byłem daleko stąd. Wyszło na to, że to nietrwałe. Stoję dokładnie tu, gdzie stałem parę lat wstecz, lecz oczy, którymi patrzę, zgubiły swój blask gdzieś po drodze. Gdyby nie te parę pompek i brzuszków, które wytrwale tak robię co dzień, wciąż bym leżał w łóżku. Nie dorwiesz mnie pod telefonem, ziom, cóż, znów nie chce mi się zamieniać z kimkolwiek, choćby dwóch słów, mam swój dół. Pierdolę odpowiedzi na maile, nie chcę odwiedzin, chyba że masz dla mnie lek na receptę, biorę te, które mam, ale zdają się lecieć w próżnię. Ile trzeba tego zeżreć, żeby nie chcieć umrzeć? Hipotermia, zimny wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach, gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca. Ja nie umiem znaleźć w sobie światła nawet w świetle dnia. Hipotermia, zimny wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach, gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca. Ja nie umiem znaleźć w sobie światła nawet w świetle dnia. Już
Hmm.
Ciekawe, ciekawe, ale <laughs> czuć vibe, że jest starszy to kawałek. W ogóle jesteśmy tutaj na takim mm, torze poważnych wyznań, bo dzisiaj się to robi tak inaczej.
Tak, miałem mówić. Ja mam takie uczucie, jak tego słucham, że to jest trochę właśnie taka, taki pomost między takim naprawdę starym rapem, powiedzmy z początku lat dwutysięcznych, a jednak tym, co jest teraz, nie?
Mhm.
Ale bliżej jest tego starego niż tego nowego. To jest oldschoolowe, jasne, ktoś powie, to było dziesięć lat temu.
Tak, to, to jest taka wskazówka, że, że, że więcej się wydarzyło w teraźniejszości niż w przeszłości.
No, no i to ma sens.
Więcej zmian się do, dokonało, jeśli chodzi o jakieś przeobrażenia tego, w jaki sposób można opowiadać o rzeczach i o stylówę.
Tak. No, nie ma śpiewania w refrenie, nie?
Ale fajne, fajne. Jest, jest, jest to takie szczere i autentyczne i to działa, wydaje mi się, nie?
O to chodzi, o to chodzi po prostu.
huku strzału, choć broniłem się zawzięcie podczas wizyt W K U, to raz na album muszę mieć to klik, klik, bang, czyki pał, blau albo inny dźwięk, to siedzi we mnie gdzieś. Czemu lubię przytknąć do skroni swoje palce, imitując ich kształtem kształt broni? Emocjonalne sinusoidy, mój własny mózg funduje mi przeloty od K dwa aż po Mariański Rów. Kiedyś szukałem całej winy w alko, przestałem pić, bo widziałem, jak to mi niszczy moralność, a zależało mi na nas. Miało być łatwo, a w zamian zmieniłem się w psującego ci wyjścia na miasto chama. Nie zasługiwałaś na tę frustrację, a ja nie chciałem, żebyś kiedyś mnie znalazła z dziurą w czaszce. Nieraz myślałem o nirwanie, jeden strzał, jak u Kerta, stąd to whatever, never mind, na mojej klatce, pa!
Wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca. Ja nie umiem znaleźć w sobie światła nawet w świetle dnia. Hipotermia, zimny wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca. Ja nie umiem znaleźć w sobie światła nawet w świetle dnia. We wszystkich zdaniach w moim życiu głos ma interpunkcja. To moja dobra, nieodłączna znajoma, autodestrukcja, mój wróg number one. Próg w każdej z bram zjawia się bardzo często tu, kiedy zostaję sam. Jej nie obchodzi, czy mam słuszną ideę. Gdy siada obok, widzę świat przez brudną moskitierę. Znika wszystko, od hajsu przez karierę do moich fanów i znów jestem tym nieśmiałym dzieckiem ze szkolnych czasów. Rzuciłem wszystko na stół w grze o marzenia. Jestem szaleńcem, w którym jeszcze tli się nadzieja. Za darmo nie ma nic, chciałbym czasem słuchać opinii. Znajomi pokończyli studia, dziś mają rodziny, ja jestem inny. Kiedyś byłem z tego dumny, dziś nie wiem sam, czy kiedyś będę szczęśliwy, czy zdechnę smutny jak teraz. Lecz wiem, bo przekonałem się nieraz, że nie ma co wychodzić z kina, póki trwa seans.
Ciekawe urwanie.
No, dość takie, wiesz, poruszające. Tutaj mamy taki prosty przekaz, to jest rap o problemach. I to też jest taki właśnie zeitgeist tamtych czasów, bo wtedy bardzo popularny był rap o problemach.
Mhm.
Nie mówiło się wtedy o tym, ile masz hajsu i na co możesz sobie pozwolić, jakim autem jeździsz. Raczej jeszcze ten nurt bragi w ten sposób się nie pojawił. Jasne, była braga na temat stylu, jaki ty jesteś zajebisty, na przykład Don Guralesko, wtedy robił to bardzo dobrze. A to jest takie szczere, autentyczne. No, <laughs> ciężko mówić o takim utworze w kategoriach fajne, niefajne, no bo to jest ciężki utwór o problemach tam ze sobą samym, nie? To są takie najcięższe, powiedzmy, pod względem kategorii utwory.
Te zabiegi wideograficzne, jeśli chodzi o taki, takie budowanie wstrętu, bo dużo tego było.
Mhm, mhm. Jakieś tam pająki, jakieś takie...
Tak, jakiś pająk, szczur czy tam mysz, jakieś robaki i to wszystko było takie ustawione, w sensie, że dobra, dobra, dajesz tutaj te robaki, ustaw tutaj fajnie na deskach, tak żeby były w kupce.
Dużo tego, nie?
Dobra, dobra, o jest, mamy to.
<laughs> Ale podobało ci się?
No, taki powrót do old schoolu i to tak naprawdę w takim spoko wydaniu tak naprawdę.
Fajne, mi się podobał zwłaszcza... No, w bardzo spoko wydaniu. Ten re- refren był fajny. Miał naprawdę taki motoryczny mm, rytm, nie?
Fajny punch, fajny punch. Fajny był taki moment, gdzie tuż przed wyjściem na ten refren się zsynchronizował z tym pierwszym uderzeniem.
Tak, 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 z tym krzykiem, jest takim wejściem, no.
Oczywiście to jest taka mała rzecz i dzisiaj, dzisiaj się to robi częściej i niektórzy tego nadużywają wręcz.
Ale cieszy. Ja jestem bardzo ciekawy innych utworów Zeusa. Beat zrobił naprawdę tutaj bardzo dużą robotę. Ten beat był po prostu, no, czymś, co będzie, myślę, zapamiętane.
Tak, jestem ciekaw, z czego został sam samplowany ten dźwięk przewodni, motyw ten muzyczny, powiedzmy, bo tam były takie zlupowane takie, nie wiem, wokale i jakiś tam instrumencik.
Aha, no. Tak, tak, tak. Zapraszamy was do oglądania naszych kolejnych materiałów. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się niebawem znów ponownie.
Dokładnie. Dzięki i pozdro.
Trzymajcie się, hej.